Cześć! Przed nami czwarty odcinek, w którym pokażę Ci lokalizację tajnych skrytek w Urzykistanie. Jest to element gry, który często jest totalnym game changerem na polu bitwy. Dziękuję, że jesteś, zapraszam Cię do oglądania i korzystania z materiałów, które dla Ciebie przygotowałem. Pierwsza w tym odcinku, sześćdziesiąta ósma w tej serii.
Osiągnięty. Cele wyeliminowane.
Skrytka. Jest w Lowtown. Obok drzewa. Ach ci snajperzy. Obok drzewa. Łatwa do znalezienia, ale często dostępna. Nie wiem czemu. Często mam wrażenie, że ludzie naprawdę omijają te skrytki z jakichś dziwnych, nieznanych mi powodów. Bo te skrytki naprawdę są bardzo często dostępne. sześćdziesiąta dziewiąta skrytka. Na bardzo nieprzyjemnym openie, ale jeżeli masz smoki, no to czym się przejmujesz?
Nad nami B S P wroga!
Po prostu ją bierz.
Mamy cele ze zleceń, ruszajcie za nimi!
Ja ją biorę zawsze, nawet bez smoków. siedemdziesiąta skrytka. W pobliżu uwielbianej przez wielu lokacji Straży Pożarnej.
Dobra robota. Wróg pojawił się w okolicy.
Pyk. Nie ma co się przejmować wrogami. Bierzemy skryteczkę. Skryteczka jest tutaj. siedemdziesiąta pierwsza skrytka w Old Town. Skrytka znajduje się pod mostem, obok mostu, zależy jak na to spojrzymy. I też często może uratować życie, bo łatwo uciec pod tym mostem. Ale czy my uciekać musimy zawsze? Lekki odwrót
Kontrakt niewykonany, cel utracony.
i szybki strzał. Mamy skrytkę, mamy fraga, dziękujemy. siedemdziesiąta druga skrytka. Na placu budowy. Proszę bardzo. Szukamy jej tutaj, bo to nie jest tak, że jak znasz te skrytki, to zawsze polecisz dobrze. Jest ona tutaj. Pod banerem. Na pewno się przyda. siedemdziesiąta trzecia skrytka. Jest ona w pobliżu murku. Bardzo często jej nie ma. To jest skrytka taka, którą pokazuję ci, ale, ale z nastawieniem, że to jest taka już ostateczność. Ona jest bardzo często zlutowana. Powiedziałbym, że na trzy próby to dwa razy jej nie ma. No jest dosyć widoczna, to tutaj nie ma co się dziwić. Skrytka, która równie często jest raczej tak, no pół na pół, no raz jest, raz jej nie ma. To jest ta skrytka.
No ale w sytuacji ciężkiej można zaryzykować, schować się w jakimś krzaku w obliczu zagrożenia lub po prostu uciec, walczyć, no. W zależności od tego, jakim graczem jesteś. Obok kawiarni. Kolejna skryteczka przed nami, a jest to skrytka siedemdziesiąta piąta, która jest bardzo przyjemnie ukryta i zazwyczaj jest ona dostępna. A dlaczego? A dlatego, że w zieleni. Ludzie nie lubią szukać, ale ludzie lubią mieć na gotowe, więc po tym odcinku może i tak często tam nie być. Liczę na to. <laughs> siedemdziesiąta szósta skrytka. Jest na takim dosyć otwartym terenie. Bardzo ryzykowna. Ale no jeżeli widzimy, że wokół nie ma wrogów, no to czemu nie zaryzykować? W prawą stronę jest woda dosyć blisko, więc jeżeli jeszcze nam się smoki tu trafią, to moment i nas nie ma. Przed nami ostatnia, siedemdziesiąta siódma skrytka w Urzykistanie. Jest ich aż tyle. To jest naprawdę spora liczba, jeżeli ktoś będzie chciał się nauczyć ich wszystkich. Na pewno to nie będzie jednokrotne obejrzenie tego materiału, to jest niewykonalne. Charakterystyczna wieża radiowa, charakterystyczne drzewo, charakterystyczna zielona kopuła i charakterystyczna straż pożarna nieopodal. Więc jeżeli znamy tę lokację, to wiemy też, gdzie jest skrytka. Mimo że to była ostatnia skrytka, to ja się z wami jeszcze nie żegnam, bo zapraszam na malutki frag movie. Pokaz, niech będzie, że umiejętności. Może te fragi nie będą jakieś imponujące, ale jest ich sporo, więc warto zostać.
Gość jest. Pomóż! O ja, byłem na shotgunie. Zabierz go?
No jeszcze nie. Szukam go.
Wróg próbuje się ewakuować, powstrzymajcie go!
Mam go. Chcesz tego dobić?
Trafią.
Wrogi śmigłowiec w powietrzu.
Nie. Zabijaj.
Za, za to, co ci zrobił?
Zestrzelić go i zabezpieczyć kasę.
Nie, nie, zabijaj. Bierz tylko kasę po mnie, nie? A chciałem powiedzieć, lecę po swoje bronie, ale po co mi bronie, nie? Jeszcze jeden jest na wieży, patrz.
Jest, jest na wieży faktycznie. Już go nie ma. Dobra, tyle? Czy coś jeszcze?
To do nas?
Ta, ta, ta. Ale ze straży. Tyle? Tu byliśmy, tu byliśmy, straż ja byłem, tu byliśmy, tu byliśmy, tu byliśmy, tu byliśmy.
Tutaj tak. Tu została ta.
Uwaga, wrogi żołnierz!
Żołnierz?
Wiem, która jeszcze. Jeszcze jedna została. Jest.
Wykończenie.
Która została? Na straży czy gdzie?
Ej, mam alarm, alarm. Alarm. Po prawej też jest gość.
Tutaj jest gdzieś.
Na straży był, nie?
Na straży, no. Tutaj.
Daleko?
No ze straży cały czas. Na trójce, ale tamto to ja zrobiłem już wcześniej sam, wiesz?
Chodź, jeszcze jeden. Aha. No to teraz gdzieś też na porcie, czy gdzie?
E, poczekaj. E... Czekaj. Jest, upewnię się.
Wróg.
Tak, tamtą zrobiłem sam.
Wróg pojawił się w okolicy. Alarm. Wali mnie. Pomóż. Mnie moje plecy.
Wróg pojawił się w okolicy.
Gdzieś facet gdzieś tam.
Okej, jest, jest, jest. Coś jeszcze tu widziałem.
U, u, u. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden tam dostaje alarm stamtąd. Ej, jadą. Alarm znowu mam. Czyli na blisko musi być dość. Uważaj, jeszcze jeden tam musi. Wylądował znowu za tym. Za tym jest. Za wieżą.
Uwaga, wrogi żołnierz!
Jeszcze jeden.
Powiem ci, że niby to tylko gra, wiesz, a, ale przyjemnie. Jak tak się... Tutaj.
Tak.
Ale czyścimy we dwóch tutaj, co? Ciągle tu jesteś? Jeśli tak, to mam dla ciebie niespodziankę. Skrytek nie jest siedemdziesiąt siedem. Skrytek jest siedemdziesiąt osiem. Ostatnią skrytkę zostawiłem dla najbardziej zaangażowanych widzów w ramach podziękowania za oglądanie materiałów w całości do końca. Zapraszam.
Dziękuję, że jesteś. Dziękuję, że poświęcasz temu kanałowi swój czas oraz energię. Wierzę, że wspólnie zbudujemy wspaniałą społeczność graczy serii Call of Duty. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć.